W kolejnym odcinku Gothic z A B.
Wiesz, że aktualnie włączyłem.
Witamy wszystkich w kolejnym odcinku Gothic z A B.
Wiesz? I, idealnie w, cza w czas wyszedłeś. Yy, dobra, uruchomiłem portal. I cześć, i co teraz tu może wejść?
No ja wiem. Szósty i szósty zmysł. Chciałem powiedzieć szósty instynkt, ale coś mi co mi pasowało.
Dalej gubimy się w Jarkendarze.
Dzisiaj dalej gubimy się w Jarkendarze.
Gdzie jest ten gość?
Jak mówiłem, zgubiliśmy się na samym początku.
Nie.
Jak mówiłem, zgubiliśmy się na samym początku.
Tu, tu gdzie jest ten gość? O, czekaj, tu jest, tu jest jakiś mikser.
Jak się można zgubić? Prosta droga jest.
Mikser. Yy, nie, to nie on.
Okej.
Mm, ym,
Mamy nawet atrakcję w postaci psów.
Okay. Mamy nawet atrakcję w postaci psów.
co?
Na w sensie u mnie czeka.
No, pewnie tak słychać, to co?
No w sensie u mnie szczeka.
Hej!
Już.
Czekaj, czekaj, bo tu byli magowie.
Spojrzenie.
No shit. Yy,
Tak, to są magowie.
tak, tylko gdzie oni są? O, tu jest kolejny mag.
Tak, tu są magowie.
Czy ja mam render distance, powiedzcie mi.
Niesamowite.
Yy, tekstury, model, zasięg widzenia trzysta procent, halo. Jest moje trzysta procent. Czekaj, zanikanie obiektów? To...
Amatorka, nie? Ja to już miałem na cmentarze pięćset.
Amatorka, nie?
Nie, nie, nie.
Ja to już miałem na tym etapie pięćset procent.
O! Oj, teraz jest dobrze.
Ja grałem na tekstowym edytorze co?
Yy...
W pokazie slajdów w PowerPoincie.
Ja to grałem na pokazie slajdów w PowerPoincie.
Spoko, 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 spoko.
Uaktywniłem jeden z ka- Widzę. Już rozmawia. Chcemy, żebyś w naszych badaniach.
Spoko.
Oto kolejny.
Yy... No i gites.
Postaraj się uaktywnić. Zobaczę, co da się zrobić.
Darmowy expy. Darmowy expy. Yy, dobra. Ile daje... Da, Dawidzie, bo ty pewnie to wiesz. Ale ile... O, jaszczur.
No, bicie jaszczurów.
Yy, ale ile daje trzeci poziom magicznej tablicy?
O, bicie jaszczurów.
Trzeci poziom kamiennej tablicy.
Ile się daje?
No, ile, ile mi da? Many.
Ile się daje?
Czy jak da mi dziesięć, da mi dziesięć, to też jest spoko.
dziesięć albo piętnaście.
O nie, Dawidzie.
Chyba.
Wczoraj jak y, pewien osobnik Michałek dawał piąty komentarz zamiast mnie.
To już szkielety mógł przyzywać.
Ciekawe, czy mnie będzie słuchać, to będzie będzie O P. Y, bo byłem wyłączony.
Dokładnie.
Bo miałem wyłączony mikrofon.
A dlaczego twojego komentarza nie było?
Znaczy nie, nie wyłączony mikrofon.
Hmm.
Ekspertów i debil.
Genialne.
Yy, spokój, mogę być debilem.
Chcesz nazwać serię dwóch ekspertów i debil?
<laughs>
A, okej, dobra, to... <laughs>
A nie, chodziło mi o Michała, chodziło o Michała, bo...
O, dobrze.
yy, tak.
Co?
Mm, ja
<laughs>
Mi o lisa chodziło, mi o lisa chodziło.
wszystko, wszystko widzę. Wszystkich przeciwników wszystkich widzę.
Ale to modliszki.
Easy.
O, ja to modliszki.
Jestem pewny.
Jestem przekonany, że one modliszkami się nazywały kiedyś.
Tak bezpiecznie.
<laughs> Też jestem pewny.
Patrzysz, dzięki.
To może w samym Gothicu dwa.
O, tu jest to.
Bez kruka.
To, to, to co, do piratów, tam, tam gdzieś powinny być piraci.
Czyli u piratów nie byliście?
Tak, to ja aligatorem.
Tak, słyszałem.
Co, co walczy, co, co jest potężnym potworem?
Co tu jest?
Czy słyszałeś o Jacku Aligatorze? Co, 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 co jest potężnym potworem?
Właśnie, czy ja nie powinienem dostać od dawna od Grega misji?
No nie wierzę, patologia będzie.
Co?
No nie wierzę, patologia mnie do...
Pogadać. I się później pojawię dopiero.
Co za pedał?
Najpierw musisz pójść do piratów i pogadać.
Yy...
I się później pojawię dopiero.
Zabiłem patologię.
Spoko, ja tu zbieram cały czas. Bo tu się kryje sekret.
Dobra, wróciłem. Zabiłem patologię.
Tak?
Wolna jagoda.
Polne jagody. Nie, ale gdyby na przykład goblinia jagoda by się tu wpływała, to by już opłacało się.
No, sekret. Polna jagoda, mój ulubiony sekret.
Mam wrażenie, że ty byś mógł ominąć cały, cały gameplay i byś mógł tylko zbierać same rośliny.
Co ty masz z tymi goblinami?
Nie.
Pytam się cały gameplay jego
Mam wrażenie, że ty byś mógł ominąć cały,
Co ty masz z tymi goblinami?
goblinami.
cały gameplay i byś mógł tylko zbierać same rośliny.
Mi się też cały gameplay jego mógłby polegać na czymś z nas rzeczach związanych z
Speedrun.
Wiesz co, jakby to
goblinami.
Taki speedrun zbiera najszybciej wszystkie rośliny w Gothicu.
były smocze jagody, to smocze jagody. Yy, smocze, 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 smocze korzenie.
Speedrun z przyzywania szkieletów goblina.
Smocze jaja.
Smocze jaj. A chcesz może smocze jaj? Spróbować?
Użyj kilofa.
Nie? Okej, dobra.
Smocze jaja.
Szkoda.
Smocze jaja.
O, bez.
Kiedy on kiedyś umrze od upadku.
Tak bez zapisu? Nie.
Dobra, gdzie on kiedy, on kiedyś umrze od upadku.
Okej, co tu jest?
Tutaj możesz skoczyć, przeżyjesz, sprawdzałem to trzy razy.
Nie polecam.
Spoko.
Nie przeżyjesz.
Czy to jest zębacz?
Tutaj możesz skoczyć, przeżyjesz. Sprawdzałem to trzy razy.
O!
Nie polecam iść.
Puść na dystans.
Nie przeżyjesz.
O Boże, tam są trzy zębacze.
Cieniostwór chyba jest też. Orki tam są.
Boże.
Bagienny szczur.
Fusy na dystans.
Może
Cieniostwór chyba jest też.
Ja to tylko kurde, wykułem swój własny miecz i tylko nim ciekałem.
Ym, dobrze.
To bagienne jaszczury, najpotężniejsze. Dobrze, zwykle. Ja to tylko, kurde, wykułem swój własny miecz i tylko nim ciechałem.
No, no, co ty robisz? Co ty robisz?
Nasza umrzeć? To już wstyd.
Nieprawda. Zębacze akurat nie są takie łatwe.
Czyli mój tajfuna.
Jeśli by, jakby na to spojrzał, to nie, nie są takie łatwe.
Na stębaczach umrzeć? To już wstyd.
Polują w grupie. Bardzo dobry komentarz. pięć na pięć.
No
To niebieski
To był mój
zdrówko tam.
bez jest bardzo dobro.
komentarz, dzięki, dzięki.
Regeneruje ci jeszcze manę.
Dobra, teraz będę się osiem godzin leczył <laughs> ziółkami.
I manę ci regeneruje.
Dobrze, obudź mnie, jak się uleczy w całości.
Spoko.
Dobrze, obudź mnie jak się uleczy w całości.
Dobranoc. Ach. Do, do, dobrze wyrobię to bez wycinki.
Co mówisz, nie wystarczy
Da, już wstawaj.
Robię to bez wycinki, bo, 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 bo mi się nie chce.
Co mówisz, nie wiesz gdzie stać przecinki?
Ja słyszałem, nie umie jechać bez dziewczynki.
A umiesz jechać bez, a umiesz jechać bez dziewczynki?
No ja wiem, że nie wiesz gdzie stać przecinki, chodzi o do koły polskie zawsze.
Tak po...
<laughs> Ja słyszałem, nie umie jechać bez dziewczynki.
Nie, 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 nieważne, nieważne, nie, nieważne.
To akurat dobrze.
Chodzimy na mój ulubiony temat.
No dać na ręczny umiesz jechać bez dziewczynki?
<laughs> Nie. <clears throat> No, to jest dwuręczny.
O nie. Co, dlaczego one są takie silne?
No nie, Dawidzie, jeżeli lubisz jechać, jeździć z chłopcami, to no cóż, twoje prywatne preferencje.
Ania Lisu.
Ja na przykład nie daję rady jechać bez dziewczynki.
Marvina włączonego, wiem.
Myślę, że w tym odcinku może się zmierzyć ze swoim przeznaczeniem na drabinie.
Polnej goda. Polna i goda.
No nie, ten niebieski bez będzie podnosił każdy.
Lewo, le, lewo, prawo.
No, no jeszcze polne, polne jagody podnosi.
Uuu,
<clears throat>
Po co zapsujesz, nie ma takiej potrzeby.
To co, z każdą, każdą starą kamienną tablicą mam iść do, do Batrasa.
Brzmi nieźle. Brawo. Może czytać starą, starą, pradawną wiedzę.
Czekaj, czekaj, miejsce kopacza tu jest.
Idź do piratów.
No i...
Dobra, nara frajerzy.
Tak. Tylko z historią.
Powinienem umrzeć.
Dawaj ulumulu, ulumulu. A nie, to nie ma ulumulu.
<clears throat>
Nie tędy chodziłem. Dajcie mi mapę, daj, daj się odnajdę.
<laughs> To prawda.
Pokonam jak przyzwę szkieleta.
Zagubiony w Jarkendarze, jak mówiłem.
Pokonam jak przyzwę szkieleta.
Tam byś przeszedł tam. Na spokojnie.
Ja tą teorki pokonał.
Przysięgam. Jak już będę mógł przyzwać szkieleta, to idę tą drogą.
No, ale on nie grał łowcą smoków.
Yy, dobra, gdzie szedłem na początku? Chyba tędy szedłem na początku. Tak, pamiętam, że jaskinie. Jakby to było wczoraj? Dlaczego nie było to wczoraj? Wiedziałem, że to jest ziele lecznicze.
Być może, nie wiem, nie wiem. Ciebie nie było tu wczoraj.
Tylko że...
Rzepa. Kto nie jadł rzepy?
Może ja tylko serii kiełbasy jadłem. Tak już musiałem coś jeść, bo oczywiście rzadko jadłem, bo rzadko damage otrzymywałem.
Tylko rzepa.
Co jest na dole? Co jest na dole?
Ja codziennie wracałem na pole Onara, by
E, no to nic nie
A to
rzepę zbierać.
ma.
jest ten śmieszne, śmieszne, tak?
Jest jedna wielka dziura.
To jest to śmieszne, śmieszne przejście. A to jest takie drugie z jeziorkiem na dole i tam jest skarb.
No, to prawda.
Tak, tak, i tam podobno są wytwiaki?
Boże, z save'em, ale pusia.
Nie.
Wziąć nową grę.
Nie, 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 nie tym razem. Nie tym razem. Czekaj, bo to się chodziło...
Nie, bo jest takie drugie z jeziorkiem na dole i tam jest
Gdzie ja chodziłem?
Tak, tak.
skarb. Drogą.
Nawet quest jest.
Jak dro... A, pamiętam, nie zebrałem tu tych grzybów.
Wziąć nową grę. Nie.
Tym razem, <laughs> tym razem nie był upośledzony.
Tak?
Ty to alchemia to takie nie takie głupie, nie? Poznaje drogę po tym,
Drogą.
Sam jesteś śmieciem.
Idź drogą.
A, a to rzeczywiście zgadza się. Tu nie ma przejścia?
Ty to alchemia nie takie, nie takie głupie, nie? On <laughs> poznaje drogę po tym, kiedy gdzie nie zabrał śmieci.
I też tam chleb, tak.
Nie? W alchemii gdzie masz o build.
To prawda.
Szedłem w alchemię, ja zawsze szedłem w jedynce w... Że ja w Wiedźminie tylko w walkę szedłem.
Ja
W Wiedźminie?
I też tam chleb, tak.
ja
No.
W alchemię się idzie, masz O P build.
szukałem nie miałem żadnych problemów.
Nie szedłem w alchemię, ja zawsze szedłem w jedynce w Arda i w walkę. W dwójce
Ja więc to w sumie
Mam jedynkę.
w Irdę.
Mam jedynkę.
zraszow-, zraszowałem styl grupowy i już nie miałem żadnych problemów.
Mam jedynkę. Dałeś mi też jedynkę.
Wiedźmina?
Nie, nie Wiedźmina, Gothica.
Mówię Wiedźmina, Wiedźmina.
O Boże, nie wojownicy.
A pożycz się jedynkę, Bolo, jak wrócimy. To zobaczysz, co to znaczy. Wiedźmina?
O.
A mówię Wiedźminie, o Wiedźminie.
O, widzisz ten. W jedynce to na początku, w sensie na bagnach, jak się pojawił ten duży, duży krzak, to szybko w styl szybki trochę wy-, wyekspiłem i potem to już grupowy się leciało.
Michał. Dobra, niech.
Że jak to się nazywało ten? Nie ksenomorfy, <laughs> tylko
Albo
archespory.
O właśnie.
Tu, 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 tu.
Ale ta wersja druga jest tak gówniana, tak mocno
Tak, tak.
Dobra.
bije.
No właśnie, to była na bagnach, nie?
Pięć, pięć eliksirów, żeby przeżyć.
To była na bagnach, nie?
Tak, tak.
To ja nie będę się z nim bił.
Dlatego szybko st-, styl szybki wyekspiłem i kurde. Easy. <laughs> Mistrz przyzywania goblinów. Wiesz, czy wiesz, że czarne gobliny, stanowiące zaledwie trzynaście procent
Czy myślicie, że ja będę bawił, bawił
Nic tu nie ma.
goblińskiej rasy, są odpowiedzialne za ponad pięćdziesiąt procent prze-, przestępstw, jakie robi
się z goblinem? To jeszcze taki? To ona oczywiście
Gwałtu.
goblińska rasa?
Ty, patrzcie, ile tu jest golda. Łocie, panie. Czy moje gobliny umarły? Nie.
To za
No.
Tak.
Jak widzę grzyb, to widzę golda. O Boże.
Bo z czarnuchami się dodało.
I wywaliło.
Prze-, przecież z Golda masz na myśli grzyby.
Koniec.